Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dziewiętnastym odcinku z Minecrafta. Z, ze zmniejszoną kamerką. Już wam w poprzednim Minecraftowym odcinku mówiłem, że mm, teraz będę z taką mniejszą kamerką nagrywał. Chciałbym w ten sposób sprawdzić, czy faktycznie jak się zmniejszy kamerkę, to nie będzie już takich lagów, ale widzę, że szczerze coś to może, coś może tutaj działać. Może mieć to w sensie sens, że tak powiem, w sensie sens. Ale może też, no, to będzie palec mój, było widać jak przez zresztą większości czasu, jak nagrywałem kamerką. Mm. Kurde, ale no w sumie to tak trochę teraz zlagowało, to mi się wydaje, że to jednak nic nie daje. Ale bądźmy dobrej myśli. Mm, teraz tak, co bym chciał zrobić? Chciałbym przepalić jedzenie. No. Dobra. Pozwólcie, że się napiję. Okej. Okay. Na menu głównym miałem sześćdziesiąt F P S, tu mam dziesięć w ogóle. Wiecie, jak to, wiecie, jaka to jest zmiana? Na gorsze? Wiecie, może zrobię coś takiego. Um, tu ze skrzynki wyjmę ten.
Wiedziałem, że tak będzie. Na sam koniec. No ale cóż, słuchajcie, nic się nie zrobi. Mm, tak. Zostały mi cztery baraniny. Cztery mięsa owcze. Mm. Chciałbym tutaj teraz mniej więcej zobaczyć mm, na pole osadników. Szczerze tak spokojnie wam zasadzę już. Tylko pozbieram. Czekajcie, czy jest faktycznie tutaj dwadzieścia dwa? Mam cztery, dwadzieścia cztery. Czy, czy zostaną mi dwa? Czy nie, czy zostanie mi dziesięć w sensie. Tak. dwanaście pól jest. Hmm. Tutaj jeszcze teoretycznie mógłbym. Noc się zbliża. Czemu tego nie zebrałem? Wiecie co, ja tutaj sobie trochę poeksperymentuję z tym. O.
O, proszę bardzo. No, kurde, zniszczyłem. Przepraszam, osadniczku, że zniszczyłem wam. Chciałbym mieć takie trzy mączki kostne. Czy to będzie możliwe? Jezu, jakie do góry podnoszę się w ogóle, ty. Oczywiście, że będzie możliwe, dziękuję bardzo. Na cztery może będę miał. W sumie mógłbym nasionko, o. Patrzcie, dwie pszenice mi zostały. Mam pięć mączek. A mączkami mogę? No, nie mogę. Mm. Właśnie, słuchajcie, mogę zobaczyć to teraz, czy się odrodzę na bruku. No nie. Niestety, muszę chyba zrobić tak, o. Teraz, teraz już tak nie laguje, nie? No, wykrakałem trochę. Oj. O, to jest ciekawe miejsce na domek taki wypadowy. Ale ja wieśniak mam tylko skrzyneczkę. Wezmę oczywiście. Albo wiem.
Kamieniarz. Jeszcze raz mogę zobaczyć. dziesięć gliny za szmaragd. Szmaragd za dziesięć cegieł. Niby, niby szczerze tak średnio, ale wiadomo, że zawsze to fajnie osadnikiem się wymienić, nie? O, patrzcie, tutaj jest węgiel. Kurde, ale dzisiaj... Czy nie dzisiaj, nie dzisiaj, wczor-, nie wczoraj, ym, w poprzednim odcinku miałem żelazo i węgiel, i teraz węgiel tylko. Mhm. No dobra, chyba to wszystko. Dobra, tu skrzynek nie ma żadnych, ani takich innych rzeczy. Mm. Tutaj też nic nie ma. Oj, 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 oj. Tutaj może coś będzie. Też tu nic nie ma. O, kolejny węgiel. Ha. Dobra, słoneczko jest na dobrej pozycji. O, teraz się zaczyna chyba normalnie niszczyć w końcu. No bo nie laguje i dlatego, nie? To jest naprawdę żart.
Kurde, uważaj Steve, jak polecisz. No, poleciałeś, super. Mhm. Osadnicy mają wywalone w to. Nie no, mają wywalone, no. <gasps> Co tu robi żelazo? Cztery sztabki żelaza znalazłem. Co tu golem zginął? Ale o! Mamy handlarza. Dzień dobry. Co tu można zamienić? Trzy szmaragdy za rzecz z Netheru chyba. Wiecie co? Szmaragd za nasionko. Wiecie co? Gdzie to jest jakaś trawa? O, tutaj jest pode mną. Ym, tu kilkoma kliknięciami można zdobyć nasionko. Nie trzeba wydawać szmaragdu. Żadna filozofia. No, w sumie pięć razy zniszczyłem i się nie udało. Ym, gdzie to jeszcze jest jakaś trawa? Tam jest, ale tam nie będę szedł. O Jezu, znowu jak mój ja pier... Nie wiem, za którymś razem tam jak się kliknie to... Kurde, padłem. Za którymś razem jak się kliknie to się dostanie. Znaczy za którymś razem jak się zniszczy. No ale cóż. Te pięć razy próbowałem, się nie udało, więc... Może. No i tak, słuchajcie, ja wam dziękuję za oglądanie. Tyle dziewiętnastego odcinka. Mm, no i co? Kolejny odcinek jutro. Obiecuję wam. Tak więc dziękuję za oglądanie. Może jutro dwa nawet będą. Ale dobra, jeszcze raz wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. No i pa pa.